Zasada konsekwencji. Nie lubimy osób zmieniających zdanie, na których nie można polegać. Wszyscy chcemy uchodzić za zdecydowanych i konsekwentnie dążących do celu. Bo konsekwencja to cecha bardzo ceniona w społeczeństwie. Zasada konsekwencji dowodzi, że kiedy ktoś publicznie się do czegoś zobowiąże, to w trosce o swoją reputację dotrzyma złożonej obietnicy. Nakłoń swojego klienta, aby głośnym tak aprobował twoje propozycje. Na przykład spytaj go, czy jest zainteresowany nowym rozwiązaniem i czy możesz mu je pokazać w katalogu.
Tak.
Zgodzi się, ponieważ to drobiazg. A kiedy później zaproponujesz mu swoją ofertę albo usługę, możesz być pewny, że zgodzi się ponownie. Bo przecież jest człowiekiem konsekwentnym, a nie klaunem.
Dakea, roof windows for smart professionals.